Proszę pana, siedemnaście lat czekałem na ten medal.
Kapitanie, chciałoby się powiedzieć, koniec wieńczy dzieło.
Yy, tak, cieszę się, że to, co mówiliśmy w sobotę, gdzieś się udało zrealizować i podnieśliśmy ten puchar drugi raz z rzędu.
No, sukces niebagatelny, tym bardziej, że to pierwsze takie osiągnięcie klubowe, drużynowe w dwudziestym pierwszym wieku.
No tak, gdzieś tak pewnie nas to też motywowało, bo można było tu mało, lekką literką zapisać się w historii. Yy, no ale to myślę jest pierwszy krok do fajnej przygody, bo naprawdę można fajnie pograć w pucharze, jakąś ciekawą drużynę spotkać i, i na pewno na to liczymy.
No to skoro już wybiegamy w przyszłość, to kogo chciałby wylosować kapitan rekordzistów?
Ciężko powiedzieć, no myślę, że z każdym będziemy chcieli powalczyć. Yy, Przede wszystkim chciałbym, żebyśmy wylosowali mecz u siebie i to jest, na, to jest dla nas ważne, bo poprzednią rundę graliśmy na wyjeździe, yy, przegraliśmy, więc fajnie było zagrać u siebie. Jak zagramy z Ekstraklasą, to będzie dla nas na pewno fajna przygoda.
A na razie gratulujemy zdobycia pucharu.
Dziękuję bardzo.
Szczepan, uchylmy trochę kuchni tego spotkania. Jak się grało na sztucznej murawie?
No, na początku było ciężko wejść w mecz, y, gdzieś tam inaczej się jednak prowadziło piłkę i, i no ciężej było, ale z każdą minutą było coraz lepiej.
No, początek spotkania, pierwsza jego część dość niemrawe.
No, gdzieś tam dostaliśmy, y, tak jak to się mówi, szybkiego strzała na obudzenie. No i gdzieś tam dopiero w drugiej połowie zaczęliśmy grać to, co chcieliśmy.
Niemniej gratulujemy.
Dziękuję bardzo.
I jak się zdobywa Puchar Polski Śląskiego Związku Piłki Nożnej mieszkańcowi Katowic w Katowicach?
A bardzo przyjemne jest to, tym bardziej, żeśmy obronili ten, ten tytuł, dźwignęliśmy tą rolę faworyta, bo to czasem nie jest takie łatwe, więc na pewno to cieszy.
Katowiczanie, młodzi Katowiczanie wysoko postawili poprzeczkę.
Tak, ogromny szacunek dla nich i, i też chwała im, bo, bo tak jak powiedziałem kilka razy już dzisiaj, że na pewno jest to drużyna, która zasługuje na klasę rozgrywkową wyżej.
Piękna bramka na dwa do jednego w znaczącym stopniu przyczyniła się do przechylenia szali zwycięstwa na waszą stronę.
Moja była na jeden do jednego, natomiast Kacpra strzał też był fantastyczny, <laughs> więc pierwsza i druga bramka, można powiedzieć, była fantastyczna, bo nie wiem tak naprawdę, czy Kacpra bramka, po Kacpra strzale nie było bramki, więc dwa piękne uderzenia i, i fajnie, bo gdzieś tam ta bramka nas rozluźniła.
No i zasłużone wakacje wreszcie.
No tak, można odpocząć, można poświęcić czas rodzinie, troszeczkę odpocząć od siebie i wyczyścić głowy, bo za chwilę kolejny sezon.
Dziękujemy za ten.
Dzięki bardzo.
Kacper, co za wejście w to spotkanie.
No, bardzo się cieszę, że udało mi się no, dołożyć coś cegiełkę do tego zwycięstwa, że moja zmiana pomogła właśnie drużynie w zwycięstwie.
Cała runda wiosenna de facto na plus w, w twoim wydaniu.
Tak, no wywalczyłem sobie w końcówce sezonu e, miejsce w podstawowej jedenastce. Jestem z tego bardzo zadowolony i też e, bardzo się cieszę, że poszły za tym wyniki.
Dobry okres zaczął się na Mistrzostwach Młodzieżowych, Mistrzostwach Polski do lat dziewiętnastu w Bochni, prawda? Od tytułu Króla Strzelców.
Tak, no wtedy e, udało mi się też strzelać dużo, dużo bramek. Szkoda, że w trzeciej lidze jeszcze mi się nie udało, ale mam nadzieję, że w następnym sezonie mi się uda.
Ten sezon już za kilka tygodni, a na wakacje dokąd?
A wybieram się do Turcji i aktywnie sobie wypocznę i nie mogę się doczekać następnego sezonu.